Siemanko! Z tej strony Brzoza, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać, tak jak już pewnie widzieliście, będziemy po prostu nagrywać różne wypadki, będziemy losować samochód i starać się zrobić jak najlepszy wypadek, a wy w komentarzach napiszcie, y, który wypadek był najlepszy, czy pierwszy, czy drugi, czy trzeci. Będzie kilka tych wypadków, więc losujemy samochód pierwszy. Okej, jest zwykły samochód. Nie będę musiał zrobić jakiś wypadek lub po prostu w coś walnąć. I muszę to zrobić albo, nie wiem, fajnie musi się to zniszczyć, po prostu jak najlepiej umiem zrobić. Tutaj nie chodzi o prędkość nawet, to chodzi po prostu o fajne rozwalanie się albo coś takiego. To zależy od was, po prostu napiszcie w komentarzach teraz, teraz, na końcu, jaki się najbardziej wam podoba. O! No to nie było to, chociaż lekko walnąłem, ale to nie było to. Pierwszy. Okej. No. Jakbyście byli ciekawi, samochód tamten zniszczony przód, mój zniszczony przód. No i to byłoby na tyle na razie z tego pierwszego samochodu. Więc okej. Okej. Fajny samochód, fajny. Da się coś fajnego zrobić. Na pewno. Coś ciekawego. Mam pomysł, tylko muszę mieć do tego fajny samochód, który może wam się spodobać. Zawrotka. Dobra, jedziemy. No i drugi wypadek będzie taki. No już lepszy, wydaje mi się, dla mnie. Jak widzicie, samochód mocno zniszczony. No i taki był wypadeczek. Napiszcie w komentarzach. O, ho! A to co to za samochód? Wow. Okej. No to trzeba zrobić wypadek. Po prostu takie walnięcie. Po prostu takie walnięcie. Więc oceniajcie, oceniajcie w komentarzach. O sorry, co jest? To, inne. Oho! Ciężarówka. No będzie ciężko zrobić jakiś fajny wypadek ciężarówką, ale się postaram.
A, bo ja kliknąłem, dobra. Przepraszam, bo ja kliknąłem dojedź do, dojedź do miejsca jakiegoś. Ech, no to nie mam co innego zrobić niż to. Proszę bardzo. Takie walnięcie, bo nie, nie, co bym musiał ciekawszego wymyślić. Oho! Nie, no to mega lepiej. Skręćmy. No to co innego zrobić? Takie walnięcie proste, najpo-, najbardziej proste jakie się da. Bo z takim wolnym samochodem to bym nic ciekawego nie wymyślił. Okej. Mam na to fajny pomysł. Czekajcie. To będzie ciekawe. Taki, o, skok. Jak widzicie, mocne rozwalenie. To był następny wypadek. Losujemy. No nie, no to jest jakiś żart. Odnów się. Jak mam to zawrócić? Przepraszam bardzo. Ja się to nie zawrócę. O. Uuu. Szybki jest ten samochód raczej. Tym możemy coś fajnego wykombinować. Chociaż skręca to jak nie wiem co. Oho! No to było fa... Oho! Co to jest? Czekajcie. Coś wypadło z środka i zaczęło się palić. Widzicie? No to było fajnie jak dla mnie. Okej. Wiem, co tym mogę zrobić. Wiem, co tym mogę zrobić. To nie tu, sorry. To nie było to walnięcie, jakby co. Sorry, pomyliłem się trasy. To też może być fajne.
Teraz już nie będziemy skoku. Tylko będziemy... No zobaczycie sami. Po prostu walnięcie o ścianie, takie piękne. O, ale się już to wgnieciło. No, ho. No, możecie ocenić ten wypadek. Okej. Mogę się postarać to, co już na początku mówiłem, że chcę zrobić. Nie mówiłem wam oczywiście co, ale mogę to spróbować tym zrobić. Chociaż, albo dobra, spróbuję. Tylko nie w tą. Albo nie, w tą bardziej trzeba pojechać. Dobra. Dobra. Teraz trzeba zawrotkę zrobić. Oby to wyszło. Ten wypadek. Nie, nie wyjdzie, sorry. Mogę jeszcze spróbować, ale nie wiem, czy to wyjdzie, bo nie zdążyłem. No, zobacz. No, nie wyjdzie. No to zrobimy to potem innym samochodem. Taki. O! Walnięcie, taki wypadek. Oj, sorry, cofnąłem się. Ale zmienię to fakt, że był taki piękny wypadeczek. Sorry, no co ja tu klikam? To. O! To się nadaje do tego, co chcę zrobić teraz. Tak, to się nadaje. Zawrotka. I jedziemy. Oby to wyszło. Chcę skoczyć z tego, oby to dobrze wyszło. Albo poczekajcie, bo ja walę w to, ale trudno. No właśnie. No to było fajne. To był fajny taki wypadek, jak dla mnie. Okej. Wylosujmy. O, taki dragster trochę. Co takim można zrobić? Hmm.
Wiem co. Czy to wyjdzie? Oby. Patrz, jaki skok. I po skoku zderzenie. O! Ale piękne wklęśnięcie. No popatrzcie sobie. Okej. No to było ładne. Oho! No i co ja mam tym zrobić, powiedzcie mi. Zrobię jedną rzecz, którą... Kurczaki, kurczaki, to jest szybkie. Da się jednak coś z tym zrobić fajnego. To się nie liczyło. Czekajcie, ja myślę, że to jest wolniejsze, to jest szybkie raczej. No szybkie to jest. No osiemdziesiąt na godzinę, to szybkie. Na, na ten wóz to jest szybkie. Dobra, takie coś, bo nie da się innego wymyśleć. Aha. Jedziemy. Uuu. No i mamy walnięcie zaliczone. Napiszcie. Jak myśl... Na razie wam się jakie podoba. Oho! To co było? Czekajcie. R dwa jest? A to co za R dwa? Co? To jest za R dwa jakieś. Taktyczne parkowanie. Gdy nie ma miejsca. Taki, proszę bardzo. Następny samochód. Losujemy. Przepychamy go. To jest ten wypadek, bo nie da się innego ten wymyśleć. O, czekajcie. O, to był ten wypadek. Oho. Okej, to można zrobić coś fajnego. Jak się nie wywalisz, to... No właśnie. Jak się nie wywalisz. Oho, podniosłem się. No wiem, że to już był wypadek, no ale trudno, no jeszcze jeden możemy zrobić. Oho, i to był ten wypadek. Oho! Co on ma pod maską? A, jak zniszczyłem sobie przód. Oho!
No, jedziemy. Nitro to ma! Dobra, to włączamy nitro. O, a to będzie piękne. O, ho. No to było piękne akurat. Ale wylosujemy samochód. No co jest taki terenowy dzisiaj coś? Teraz drugi. O, tak pięknie walnąłem tyłem. I tu tyłem walnięcie. Mały wypadek, ale był. O, tak. O, tak. Mam już plan na wypadek. Fajny wypadek oczywiście, widzowie. O, to będzie super wypadek. No i patrzcie, tutaj zawroteczka. No, to będzie super wypadek. No i popatrzcie, zjeżdżamy z górki. Tak, teraz leci. Ziu. No i wjeżdża. Uuu! E, to było dobre. Oceniajcie w komentarzach, który wypadek najlepszy. Sayonara!